Siema mordeczki. Witam was w kolejnym vlogu. I tak jak mówiłem, jedziemy właśnie do Rumunii. Nie nagrywałem wam y, wyjazdu z Polski, bo jestem trochę podży- podziębiony i zmęczony. W zasadzie to mam katar i przeziębienie. Widzę siebie tam, o. No. I jesteśmy na Węgrzech. W ogóle beka. Patrzcie, jaka, jaki zajebisty t-shirt z Kapitana Bomby. No, jesteśmy na Węgrzech w hotelu. Jechaliśmy siedem, osiem, no z osiem godzin. Nie wiem, gdzie to nawet jest, jaka miejscowina, ale jest trzydzieści dwa stopnie są. Mam nawet taki wyjebany balkon cały dla siebie. Tam stoi nasza fura. No i tam nawet jest aquapark i w ogóle bardzo ładna miejscowość, jest rzeczka. Można się przejść, tylko że problemem są te trzydzieści dwa stopnie. Więc ja nie mam zamiaru nigdzie wychodzić, jeszcze że jestem przeziębiony. Idziemy z ziomkiem po jedzenie jakieś do sklepu. I w sumie jemy. Idziemy spać. Ja jeszcze w Goticzka pogram oczywiście, wiadomo. I no jutro z jakąś ósmą, ósma rano jemy śniadanie tutaj, bo można zjeść. I wyjeżdżamy do Rumunii. Nie zrobiłem żadnych przebitek z trasy, bo w sumie prowadziłem połowę. Przejechaliśmy przez Czechy, Słowację. No i jesteśmy w Węgrzech. No. Pewno w Rumunii spędzę dwa i pół tygodnia. Z szóstego do szóstego września jestem, jest dwudziesty drugi sierpień, dwudziesty pierwszy, dwudziesty sierpień i plan jest taki, żeby tam właśnie objechać tą Transalpinę. Zobaczymy, może jeszcze tam widziałem, chłopaki byli w kopalni soli. Yy, też kawałek od yy, Sebesz, czyli miejsca, w którym będziemy pracować. Zobaczymy, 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 co się będzie działo, także no. Jeszcze szybka dogrywka. Jak sobie sprawdzam te sklepy w Węgrzech. Jest dwudziestego sierpnia i się okazało, że dzisiaj na Węgrzech jest jakieś święto. State Foundation Day jest jutro i dzisiaj jeszcze jest jakieś święto. Zaraz wam powiem dokładnie. Święto państwowe obchodzone co roku dwudziestego sierpnia. Święto Stefana. Poświęcone jest pierwszemu królowi Węgier, Stefanowi. Niesamowite, co? Dzień Świętego Stefana dzisiaj jest. Święto Narodowe Węgier. <laughs> Nie mogę zrobić zakupów, bo jest kurwa Dzień Świętego Stefana. No to tyle chciałem dodać. Także szybki update. Byliśmy. Wszystkie sklepy są pozamykane, mimo to, że Penny na Google był otwarty, to podjechaliśmy i był zamknięty w rzeczywistości. Nie ma pilota do klimy w ogóle, jest dwadzieścia pięć stopni, nic nie mogę z tym zrobić. Ogólnie mamy takie dwa slice'y pizzy, ziomek wziął to samo. Są Są kurwa wielkie. Nie <laughs> wiem, czy tak widać. Jeden z pepperoni, drugi jest z bekonem. Do tego fusti, jakieś takie dziwne. Nie ma takiego w Polsce. I za wszystko zapłaciłem dwadzieścia trzy złote. No i co? Teraz goticzek grany. Szukam pilota do klimy, żeby ją skręcić. Chyba że jakoś tutaj jest jakiś panel, nie wiem, nic nie widzę. Nie ma? Jeść i spać, nie? Widzimy się na śniadanku jutro. Kawusia pita. Jest trochę lepiej. Ale moc. Jest trochę lepiej. Załadowana została też herbatka z miodem i cytryną. Spoko, dzisiaj nie jest tak ciepło. Kończę kawę, jedziemy do Rumunii. Trasa do Rumunii sześć godzin stąd, czyli tak naprawdę na chillerze. Wyjeżdżamy za pół godziny, czyli ósma trzydzieści, to będziemy przy czternastej. Myślę, że o piętnastej będziemy zakwaterowani. Także relaks, relaks. Puh. Szybki czek miejscowy. Tam jest Jakub. I jedziemy. Patrzcie, ile ciężarówek. I weź, stoisz w takim tirze i nagle ci się zachciewa na przykład srać. I co robisz?
Mają strzelanie.
Gdzie?
Pewnie. Są takie przenośne takie kible są, nie?
Co ty gadasz?
No chuj.
O, Romania! Litri leje. W ogóle tutaj jak się tankuje, to trzeba coś kliknąć tutaj. Chłop kliknął chyba to, albo ok. I leje. Dojechaliśmy. Ej, mamy balkon, ty! Co jest? Jest balkon.
Widziałeś?
No balkon.
Tylko taki na szluga. Ale jest. To jest nasze mieszkanko. Jest w sumie cacy, nowoczesny, tylko nie ma klimy, a są trzydzieści cztery stopnie. Tu mamy takie przejście. No i nie mamy czajnika. Standardowo nie można zrobić sobie herbaty. Co jeszcze? Mamy dwa kible. Proszę pana, tu jest drugi pokój, tu jest Kuba. Tu jest jeden kibel. Tu jest drugi kibel. Patrzcie, jaki flex. Cyk, cyk. Lodóweczka. No. Takie. Oj. W miarę spoko mieszkanko. Tylko właśnie problemem jest to, że nie ma nigdzie czajnika. I no... Wygląda na to, że, że nie ma. <laughs> I nie wiem, czy można sobie tym też wodę w tym zrobić herbatę, czy mieć po prostu ciepłą wodę. Zaraz zobaczymy. Jeszcze nie robiłem w sumie w kapsułkowym takich rzeczy. Weźmy sobie taki kubeczek. Czysty, ogólnie fajnie. Włóżmy go tu. Woda jest. No i tylko dla próby. Trochę niżej. Zrobimy dla próby sobie. No w sumie nic innego nie mogę kliknąć, więc kliknę kawę. E. Nie. Nic się nie dzieje. Chyba jeszcze nie jest nagrzany po prostu. Nie wiem w ogóle, gdzie tu się... Gdzie tu się kapsułkę wkłada. Aha, tu się wkłada. Ja chcę wodę. O! Coś się na czerwono zaświeciło? Chyba nie można wody po prostu. Ale jeszcze bym mu dał czas, może on się musi nagrzać. Chciałem sobie zrobić jakiegoś Gripexa ciepłego. Nie działa to.
No, nasze miejsce było zajęte.
No widzę właśnie, że na dwudziestce stanąłeś. Próbowałem w tym wodę zrobić, ale nie chuja. No, przez chwilę się coś na czerwono zaświeciło.
Spróbować włączyć i wyłączyć?
Jesteśmy Alba Iulia.
Ucięli mu nogi.
To jakaś randomowa, to się wydarzyło. Ona była tak pod kątem niskim.
Souvenir shop. Chcesz tu wejść? Ua! Idziemy tam? Dawaj.
Sper că ați învățat refrenul să-l cântăm. Acum, a doua strofă, o cântăm cu toții.
Normalnie.